Starostowie sandomierscy Marcin Piwnik i Paweł Niedźwiedź podpisali umowy, w ramach których powiat dofinansuje organizacje pozarządowe. Wysokość wsparcia dla kilkudziesięciu stowarzyszeń wyniesie od kilku do kilkudziesięciu tysięcy złotych.
Jest to bardzo ważne, aby wspierać grupy nieformalne, stowarzyszenia, osoby, które robią dla naszego powiatu, dla mieszkańców bardzo ważne rzeczy społecznie, realizując przeróżne inicjatywy i projekty, które służą mieszkańcom.
Pomoc otrzymana od samorządu ma działać motywująco i zachęcać do działań na rzecz mieszkańców.
Ta forma wsparcia finansowego była dla nich również motywacją, aby robić dalej te wspaniałe rzeczy dla mieszkańców, oby takich osób, grup nieformalnych i stowarzyszeń było jak najwięcej.
Beneficjenci podkreślali, że dla nich każde wsparcie jest istotne, bo pozwala na zwiększenie oferty.
Każde wsparcie dzisiaj dla stowarzyszeń jest na wagę złota, bo jednak dzisiaj koszty działalności te statutowe strasznie wzrosły. W związku z tym możliwość pozyskania środków zewnętrznych jest dla nas czymś niesamowitym i umożliwiającym rozwój klubu. A przede wszystkim możemy z szerszą ofertą wystąpić do naszych małych podopiecznych.
Klub Karate Trójka Sandomierz otrzyma 6 tysięcy złotych, które wesprą jego budżet na organizację ogólnopolskiego turnieju mikołajkowego dla 300 młodych adeptów tej sztuki walki.
Organizujemy mikołajkowy turniej karate, ogólnopolski mikołajkowy turniej karate. Jest to dosyć duży event, przewidziany dla najmłodszych dzieci.
Na podtrzymywanie sandomierskich tradycji historycznych 20 tysięcy złotych trafi do Chorągwi Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej.
Chorągiew Rycerstwa Ziemi Sandomierskiej, która działa już ponad 30 lat, będzie tradycyjnie uczestniczyć w większości uroczystości patriotycznych, tych najważniejszych na pewno, i w większości imprez religijnych, uroczystości religijnych. Ponadto w tym roku będziemy chcieli zrobić na rozpoczęcie sezonu turystycznego w Sandomierzu wydarzenie nawiązujące do 1154 roku, kiedy to Henryk Sandomierski wyruszył do Ziemi Świętej na wyprawę krzyżową.
Dzięki środkom z powiatu Koło Gospodyń Wiejskich Gorzyczany w gminie Samborzec uzupełni wyposażenie kuchni. Koło otrzyma wsparcie w kwocie 2000.
Chcemy brać udział w piknikach, chcemy kupić maszynę do robienia popcornu, także dla dzieci, żeby to było, bo to jest właśnie bardzo, dzieci to lubią i chcemy, jeszcze tam mamy taki piekarnik do zakupienia i termosy.
W najbliższym czasie pomoc od samorządu powiatu sandomierskiego otrzymają podmioty na akcje profilaktyczne.
Kolejnym etapem będzie również podpisanie umów ze stowarzyszeniami, które realizują projekty profilaktyczne i ochrony zdrowia.
Jerzy Strzyż, STV Info.